Tak się bawi, tak się bawi, Amaro! Tak się bawi, tak się bawi, Amaro! Dziesiąta zero sześć, dzwoni René Redzepi i się pyta, czy wiemy. Jak się czujemy? Mówię, że się denerwujemy. A on mówi, ale czy, jak się czujesz z gwiazdką?
Tak się bawi, tak się bawi, Amaro!
Tak się bawi, tak się bawi!
Amaro! Pierwsza gwiazdka, pierwsza gwiazdka Michelin!
Wspaniale! Wspaniale! Najbardziej niesamowity dzień w moim życiu.
Tak się bawi, tak się bawi, Amaro!
Pierwsza gwiazdka Michelin w Polsce! Amaro! Amaro! Amaro!
Tak się bawi, tak się bawi,
Amaro!
Pierwsza
Pierwsza gwiazdka, pierwsza gwiazdka Michelin!
Bo już postawili nas na świeczniku. Pojawiły się artykuły w zeszłym roku, Polska ma szansę, więc już w ogóle na nasze ramiona spadła narodowa sprawa, nie tylko osobista. No i trzeba było to do, dostarczyć, do, dociągnąć do końca, więc...
No i dociągnęliście.
Więc wcale nie było łatwo, muszę powiedzieć, bo my poczuliśmy ten ciężar. Jak już opadły emocje po Rising Star, to, to zdaliśmy sobie sprawę, że wszyscy teraz na nas patrzą. Ale daliśmy radę.
No daliśmy. Powiedz kogoś nasze.
Powiedz, powiedz. Normalnie przyszedłem do atelier i któregoś dnia pięknego przybiłem piątkę z René Redzepim, z Albertem Adrią.
To był najbardziej niesamowity okres chyba w moim życiu. Przyszedłem właśnie w tym momencie, kiedy zaczęło się właśnie wszystko dziać w Polsce. Tutaj ta rewolucja, taki totalny wir, którego jeszcze na początku nie rozumiałem, coraz dalej się w to wgłębiałem. Coś niesamowitego. Piękna rzecz, być tu w tej chwili razem z szefem, cieszyć się.
A kto ma rękawiczki?
And then all of a sudden it's like, we got the star! And everybody's freaking jumping and screaming and running around. And it's just like, it was the most energetic, most amazing feeling in the world. It was sort of like all of a sudden all that work, everything that we put in, the time, the effort for the last year is just sort of released almost. That sort of just explosion. It was amazing. Absolutely amazing.
Tak się bawi, tak się bawi! Amaro!
The five minutes after we stopped screaming and shouting, I picked up the phone, and uh, at that time it was about one A M in the morning, so I woke up my <laughs> mom and my dad and said, uh,
And you got the uh, stage at Noma.
Yes, that too.
Mam nadzieję, że gwiazdka zostanie z nami na długo.
Pięknie, widzisz, działa!
Natomiast będziemy chcieli wprowadzić tę restaurację do San Pellegrino pięćdziesiąt Best w ciągu najbliższych kilku lat. I to jest taki kolejny cel.
No właśnie.
Maestro! Nie ma przerwy!
One more time, okay, please.
Tak się bawi, tak się bawi! Amaro!